Witam Was, kochane, bardzo serdecznie. Ja dostałam wczoraj troszkę pytań na temat mojego podkładu z MAC. Jaki to jest podkład, czy on się u mnie sprawdza, czy on się nadaje do cery mieszanej. I pomyślałam sobie, że jeżeli ktoś chce posłuchać, jak sobie tutaj opowiadam, to ja bardzo chętnie pogadam do Was i mam nadzieję, że niektóre z Waszych pytań uda mi się tutaj, na niektóre uda mi się odpowiedzieć. Także zaczynam. Tu mi tutaj mój pies szaleje i rusza kamerą, nie wolno. Więc tak, ja mam Pro Longwear i on ma SPF 10. Ja mam kolor NW25 i ja bardzo potrzebowałam podkładu, który zamaskuje mi moje popękane naczynka. I pani w Macu, która była jedną z najbardziej niemiłych osób, jakie spotkałam w moim życiu, ale to już nawiasem mówiąc, powiedziała, że ten odcień będzie dobry i akurat za to jestem jej wdzięczna, bo faktycznie on sobie dobrze radzi, on nie podkreśla absolutnie moich czerwonych tam przyjaciół na twarzy. To jest ten kolor, on jest naprawdę taki żółty, żółty, on nie ma nic w sobie z różu, który by jeszcze bardziej uwidaczniał te moje popękane naczynka. Dobrze kryje, ja z krycia jestem zadowolona. Te naczynka, które mam popękane tutaj na policzkach, wokół nosa, on sobie świetnie z tym radzi. Mam takie jedno uparte, z którym on sobie nie radzi, ale to żaden podkład sobie z tym nie radził i ja do tego jestem przyzwyczajona i do tego muszę używać, <clears throat> przepraszam bardzo, korektora, żeby to sobie tam zamaskować. Podkład ma 30 ml. Ja nie mam zielonego pojęcia, jaka jest cena w Polsce. Wydaje mi się, że w granicach 120-140 zł, ale ja Wam właśnie chciałabym tutaj wprowadzić w błąd, bo nie wiem. Fajna jest ta buteleczka, bo to jest szklana buteleczka i on ma tutaj taki fajny dozownik. Jak my sobie przekręcimy, to dopiero on się naciska, zakręcamy i on tutaj nie ma żadnej możliwości, żeby nam się podkład wylał w torebce czy w kosmetyczce. Bez sensu, żeby on się wylewał i no wiadomo, raz, że strata produktu, dwa, że później problem, bo trzeba inne rzeczy czyścić. Także akurat to rozwiązanie jest fantastyczne. Wydaje mi się, że naprawdę tutaj dobrze pomyśleli. Co jeszcze? Ja na początku, w ogóle ja używam tego produktu od ponad miesiąca. Zużycie jest, nie powiem Wam, bo nie widzę, ale ja używam <clears throat> na całą twarz jedną pompkę, czasami troszeczkę więcej. I to w zupełności wystarczy na pokrycie całej twarzy. On się rewelacyjnie stapia ze skórą. Nie tworzy efektu maski. Ta buzia nie jest taka, wiecie, matowa, niezdrowa, jakaś sina. Nie, on naprawdę bardzo ładnie wygląda na buzi. Z racji tego, że ja mam tą strefę T bardzo świecącą, to on sobie radzi, no tak do 5 godzin ja się faktycznie nie świecę i Jest w porządku, natomiast po 5 godzinach już zaczynam się świecić, mam mieszaną cerę, policzki bardzo przesuszone, strefa T bardzo tłusta i mam czasami wrażenie, że po prostu wyglądam jak szklankę, którą ktoś wypolerował i ktoś tam się może przejrzeć. Nienawidzę tego efektu. Natomiast tak, 5 godzin on sobie spoko z tym radzi, jest wszystko w porządku, ale po 5 godzinach jest klops, ja już zaczynam się świecić i wyglądam no, kiepsko i czuję się też nie za ciekawie. I po kilku dniach od zakupu tego podkładu poszłam do Maca i trafiłam na bardzo miłą kobietę, która pomogła mi i powiedziała mi, że Mac Blot Powder jest. Blot Powder ja mam w kolorze medium dark i on w środku wygląda tak, on wcale nie jest dark, wcale nie jest ciemny, tak on wygląda, to jest lustereczko, gąbeczka, której ja nie używam. I powiem Wam szczerze, że to duo to jest rewelacja, naprawdę. Teraz jak wychodzę z domu, nałożę makijaż, nałożę podkład, wiadomo, wszystko, wszystko, później omiotę buzię tym pudrem. Ja się nie świecę, naprawdę to jest takie 10 godzin, kiedy ja się nie świecę, jest wszystko w porządku i nie muszę się obawiać, że ktoś tam podejdzie i będzie się ostro przeglądał w moim czole, bo ja naprawdę mam bardzo tłustą strefę T. I to się sprawdza fenomenalnie w moim przypadku. Ja jestem bardzo zadowolona z tego koloru. On lekko rozjaśnia moją buzię. Jedyne, czego ja nie lubię, to, ale to chyba wydaje mi się, że to jest spowodowane tym, że to jednak no, troszkę warstw na tej twarzy jest i jak już kończę tym, raz, że to ma utrwalić makijaż, a dwa, że to ma właśnie zapobiegać świeceniu się, to po tym pudrze ja mam niesamowicie pudrową buzię, ale to nie wygląda dobrze. Wystarczy tylko spryskać wodą termalną i wszystko idealnie się stapia. Każda warstwa ze sobą się stapia i makijaż wygląda bardzo naturalnie. I naprawdę nie widać, że tam jest i podkład, i korektor czasami, i róż, i czasami rozświetlacz i na końcu to. Tego nie widać absolutnie. Także ja za tym połączeniem jestem jak najbardziej za. To jest fantastyczne. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć o tym podkładzie? No fajny jest, ja jestem z niego bardzo zadowolona. Ja Wam jeszcze tylko pokażę, jaką on ma mniej więcej konsystencję. Taką ma konsystencję. On jest taki, nie jest bardzo gęsty. I ja mam tutaj żyłę akurat taką mocno i zobaczycie, czy on zakryje. On naprawdę się ładnie wtapia w skórę.
Ja akurat ten podkład nakładam, widzicie? No jakby żeby zaraz nie było, że bajki opowiadam. No dobra, może z żyłą sobie tak świetnie nie poradził, ale z moją cerą i z moimi naczynkami on sobie naprawdę radzi. Chociaż powiem Wam, że nie, że tutaj jak mam światło takie troszeczkę inne niż z Waszej strony, to jest naprawdę fajnie. I on się stopił ładnie ze skórą. Tutaj światło mi szaleje. Stopił się ładnie ze skórą i on zostawia taki lekko pudrowy efekt, także jak ktoś nie ma bardzo problematycznej cery, to ja myślę, że spoko jedna warstwa takiego podkładu i będzie piękne i olśniewające. Naprawdę jestem bardzo zadowolona. Ja nakładam ten puder flat topem z Elfa i niestety nie pokażę Wam, bo moje pędzle się suszą, są w praniu, bo już troszkę brudaski były. Także tak, wydaje mi się, że powiedziałam już wszystko na temat tego podkładu. Ja jeszcze sprawdzałam, zanim zaczęłam nagrywać filmik, sprawdzałam oceny na wizażu, na KWC i ma naprawdę wysokie oceny. Wysokie noty i ja osobiście z moją cerą mieszaną i z moimi naczynkami ja jestem bardzo zadowolona, tylko tak jak mówię, jeżeli ktoś ma tak samo świecącą strefę T jak ja, bądź całą twarz, no to to duo i super, naprawdę super. Z tego co wiem, ma bardzo szeroką gamę kolorystyczną, od bardzo jasnych po ciemne odcienie, także nie, no już, aha, i 24 miesiące po otwarciu jest ważny, także myślę, że taka buteleczka 2 lata spoko wystarczy. Wydaje mi się, że temat już wyczerpałam. Jakbyście miały jeszcze jakieś pytania, to śmiało zadawajcie w komentarzach, ja postaram się jak najszybciej <clears throat> przepraszam, coś mnie grypa chyba bierze, odpowiedzieć. I jeżeli coś mi się jeszcze przypomni, to oczywiście na dole dam opis. Dzięki za uwagę i życzę Wam serdecznie miłego dnia. Pa!